Tu Pirate Gold chyba nie ma. Jest na Betsson. O kurwa! 37 zł. To wildy zostają? Tak. 14. Wilda, wilda daj. To zaliczy? Zaliczyło! Zaliczyło! Bonus chyba. Nie! Co to jest? To jest jakieś gówno jebane. Oj, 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 oj! Proszę, tu, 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 tu! Został. Akurat ten jeden. Dlaczego nie więcej? <laughs> Kameninos, weź mi wkurwiaj nawet. Jest! Co to jest? Bonus? O mój Boże, to jest jak jackpot, kurwa mać. To jest jak jackpot chyba. Boże, jak Albini. Chyba. Coś tam kartę widziałem jakąś. Jakaś karta była. Widzisz? Złota taka. A to może złoto. Ej chuj, koniec, no zajebiste, to jest kurwa. Daj coś! No nie no, pojebane to jest. Pizda tak. 44 zł. Raz dało dwóch i to wszystko. Taki żart. No 30 zł, 50 zł na plus jest. Proszę! Proszę! Jest! Dobra, dało, chociaż... Dobra. Dobra, ale free spiny lepsze chyba będą, nie wiem. Może coś da, kurwa. Dobra, już 140, nie jest źle. Daj coś, daj, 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 proszę, daj, daj. Nie mogę na to patrzeć, nie mogę na to patrzeć, kurwa. Nie mogę na to patrzeć. Jest! Kurwa, dziękuję ci, dziękuję ci!
Jezus, daj teraz, daj, proszę, daj, daj, proszę. Ja pierdolę, no. Znowu to samo. No i chuja, no. O, jest! O! Nie zaliczyło go? Nie zaliczyło go. Bo musi być obok, ale scam. Ale scam. O kurwa. Dobra, 5 dych dało. Wow, wow, widziałem da po prostu. Coś się dzieje, coś się dzieje. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O, o, to nawet tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Catch me! Widzisz to? Nie wracam tu. Nie wracam na tą grę nigdy. Szybkie 300. O, szybkie 500 będzie, rozumiesz to? Szybkie 500. Nie, nie, nie. Nie, 200 zł. Nie, nie będę płacał 300. O kurwa, może 5 rzeczywiście by było dobre. Banana rak na ratunek, proszę cię! Jedziesz! Suko! 5 złotych, 5 złotych będzie. Będzie 5 złotych. Ja pierdolę. Banana. Bej, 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 bej. Bej, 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 bej. Jezus, bej, bej! Żółta małpa. Jest żółta jedna. Ale pitos, ale pitos, wow, wow, wow. Dobranoc, Aderiku. Bej, bej, bej. Uuu. Żółta małpa, żółta małpa. Na końcu było. Kurwa, teraz jest żółta małpa. Banana, uuu. Ojej, oj. No, mnożnik jest pizdy. Jezus, daj coś. Ojej. Dobrze, Kacek.
Tak, zawsze coś oddało i tak. No zawsze coś dało, no. Może żółta małpa będzie. No i zielona małpa. No jest niebieska małpa. No jest chujowa. No i pizda. Ja pierdolę. 12 zł. Kurwa, ja pierdolę. Inferno Star? Nie wiem już. Jest, jest, kurwa! To jest magiczna kwota. To jest magiczna kwota. Na pewno. 2,50 to jest ta kwota. Archeolog. Nie, no dycha, kurwa, dycha. Dycha. Widzisz to? Dycha. Dycha, dycha, dycha. Dyszko. <laughs> Dyszko, ty... O kurwa, aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Dawaj dychy. Albo pięciu archeologów, o, też bym się nie obraził. Dycha, dycha, oj, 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 oj. O, dych, Rams, a, Book of Dead, kurwa, no. No i zjebać. <laughs> Oj, o, a, u, oj, a, Jezus, no. Kurwa. Kiedy? Po 7 czerwca. Cześć, Pixel. Dycha, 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 dych, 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 buk, buk, dych, dycha, dycha! Jest, kurwa! Ściana jebana. Chociaż tyle. Chociaż tyle, kurwa. Ja pierdolę, chociaż tyle. I ściana jeszcze jedna, jeszcze jedna. Dycha, dycha. Tak jest, kurwa, dycha jest. Dobrze, kurwa, dobrze. W końcu. Dobra, wypłacam, chłopaki. Koniec. Kończymy. Jest! On, ja! Wypłacam to, pierdolę, to nie gram w to gówno jebane. Gdzie jest tu wypłać? Wypłata. Nie no, nie bez przesady, no.
Jest, kurwa! Od razu bonus, dobrze, kurwa, dobrze, proszę, święty. Dobra, już coś odda, na pewno, już coś takie 30 zł może będzie. O Boż. To jest chyba najgorsze, co może być, nie wiem. Jest. No kurwa, no. One się nawet nie mnożą. Jak są dwa wildy, to jest i tak razy dwa. Ja mam fart na tej stronie. Przejebałem 700 zł przed chwilą. Ja pierdolę, to jest 18 zł, tak? Tak! A to z tym! Ja pierdolę, jest 18 zł.